Jest bardzo ciężko.
Martin Vaculik potrzebował na pewno tego zwycięstwa. W nim pewnie ciągle, mimo tego, że on jak zwykle uśmiechnięty, dowcipny, taka dobra dusza parkingu żużlowego w Tarnowie i zresztą nie tylko. Potrzebował tego zwycięstwa, gdzieś tam w głowie pewnie się działo to, co wydarzyło się przed tygodniem w Zielonej Górze i ten triumf widać jeszcze bardziej go rozluźnił. Więcej uśmiechu będzie w parkingu.
Oj, na pewno tak. Po takim wypadku w ostatnim wyścigu, w poprzednim meczu, kiedy tak naprawdę to nie była jego wina, że ten wynik tak się skończył, a nie inaczej, ale jednak to było w momencie, kiedy mógł przechylić zwycięstwo na korzyść swojej drużyny. Na pewno to się działo w nim i po takim zwycięstwie na pewno ulżyło mu i do kolejnych wyścigów podejdzie zdecydowanie bardziej pewny siebie też i bardziej rozluźniony.
Hubert Łęgowik na Państwa ekranach po raz drugi na tarnowskim torze. Łęgowik w kasku białym z czwartego pola. Partnerować mu będzie w tym wyścigu znacznie bardziej doświadczony 35-letni Szwed Daniel Nermark, on w kasku żółtym. Po raz drugi w tym spotkaniu ujrzymy także Macieja Janowskiego, on w kasku niebieskim z pierwszego pola. No, a po raz pierwszy w kasku czerwonym Janusz Kołodziej. Janowski, Nermark, Kołodziej, Łęgowik, 11-7. Azoty Tauron Tarnów prowadzą z Dospelem CKM-em Włókniarzem Częstochowa. To Artur Czaja z Jackiem Rempałą, który ten tor zna znakomicie. Tutaj na tym torze się wychował. Janowski, Nermark, Kołodziej, Łęgowik już nieruchomo na starcie. Krzysztof Mejze zwalnia taśmę. Moment startowy dla Janowskiego tym razem i Kołodzieja. No, wydaje się, że ten podwójny triumf w poprzednim wyścigu dodał skrzydeł Jaskółkom w tym spotkaniu. No i teraz wyraźnie wygrany start przez Tarnowian. No i na dystansie wydaje się, że Częstochowianie będą bez szans, choć próbuje znaleźć jakiś sposób na to, by dołączyć, zbliżyć się, by stworzyć sobie możliwość ataku na pozycję drugą, na której jedzie Maciej Janowski. Daniel Nermark teraz poczęstowany taką mocną szprycą przez juniora drużyny tarnowskiej. Daniel Nermark znów stracił dystans. Daleko z tyłu jedzie Hubert Łęgowik. No i ten moment spotkania wyraźnie, wyraźnie na korzyść zespołu gospodarzy. Mocno przesuszona ta nawierzchnia tarnowskiego toru. Bardzo mocno się kurzy. Myślę, że za chwilę arbiter Krzysztof Mejze Po czwartym właśnie zakończonym tym wyścigu na karze dość obfite zroszenie nawierzchni tarnowskiego toru. Nie można było tego wcześniej zrobić, no bo tak to niebo wygląda dość niedobrze. Ciemne chmury. No wyścig zupełnie bez historii. Start, no i potem już płynna jazda Tarnowian. Triumfuje Janusz Kołodziej przed Maciejem Janowskim, Danielem Nermarkiem i Hubertem Łęgowikiem. Drugi, kolejny podwójny triumf gospodarzy i jest już 16-8 dla Tarnowian.
Może jednak musimy czekać, aż Tarnowianie będą przegrywali starty i wtedy tej walki będzie zdecydowanie więcej. Znają lepiej te ścieżki, znają lepiej miejsca, gdzie można zaatakować i jak zaatakować, bo tutaj Daniel Nermark ewidentnie wykazał się trochę brakiem znajomości tego toru. Miał możliwość zaatakowania na wejściu w pierwszy łuk drugiego okrążenia Maćka Janowskiego, gdyby zrobił to troszkę inaczej, właśnie w stylu Leona Madsena. Tu widzimy, dobrze rozpędził swój motocykl i ten atak, którego nie zobaczyliśmy, ale ten pierwszy łuk drugiego okrążenia był nieudany, zbyt wąsko, zbyt mocno wykontrowany motocyklem i praktycznie już na tym początku drugiego okrążenia stracił jakiekolwiek szanse na to, aby spróbować pokonać Maćka Janowskiego.